Każdy człowiek, bez żadnego wyjątku, na różnych etapach swojego życia doświadcza lęku. Towarzyszy nam on od najmłodszych lat, przybierając różne kształty i natężenia, pojawiając się zarówno w codziennych sytuacjach, jak i w tych granicznych, które wystawiają naszą psychikę na szczególną próbę. Lęk ma wiele twarzy. Czasem pojawia się niespodziewanie, jako ledwie wyczuwalny powiew niepokoju, trudny do nazwania i określenia. Innym razem narasta powoli, by w końcu przerodzić się w gwałtowną burzę uczuć, która zakłóca wewnętrzny pokój, sieje zamęt i prowadzi do stanu, w którym człowiek czuje się bezradny, wręcz sparaliżowany. Zdarza się, że lęk przyjmuje formy bardziej złożone i długotrwałe. Natrętne myśli, trudne do wyciszenia stany napięcia, niewytłumaczalne obawy czy też powtarzające się reakcje paniki. Bywa, że wyrasta na gruncie konkretnej traumy, ale równie często pojawia się bez wyraźnej przyczyny, zaskakując swoją intensywnością. Czasem uderza znienacka, innym razem trwa w tle, jak cichy, nieustanny szum, którego nie sposób uciszyć. Czego jednak boimy się najbardziej? Otóż u samych korzeni ludzkiego lęku kryje się przede wszystkim obawa przed śmiercią. Przeraża nas zwłaszcza perspektywa unicestwienia, że nadejdzie kiedyś chwila, w której przestaniemy w ogóle istnieć. Nasza świadomość zgaśnie jak płomień świecy. Na domiar wszystkiego nikt nie daje nam wcale gwarancji długiego życia. I właśnie dlatego rodzi się w nas lęk także przed tym, co może czy mogłoby przyspieszyć nieuchronny kres, zanim jeszcze zdążylibyśmy naprawdę posmakować piękna ziemskiej egzystencji. Lękamy się więc wypadków, katastrof, wojen i chorób, wobec których nawet współczesna medycyna wciąż pozostaje bezradna. Boimy się również bólu, nie tylko tego, który dotyka ciało, lecz także cierpienia, które może nawiedzić duszę. Drżymy na myśl o utracie najbliższych, o samotności, która potrafi być bardziej dotkliwa niż jakakolwiek rana fizyczna. Lękamy się wykluczenia z rodziny, ze wspólnoty, z kręgu osób, do których pragniemy przynależeć. Obawiamy się, że możemy stać się dla innych jakby niewidzialni, a może jeszcze bardziej widzialni, lecz niechciani, odrzuceni. Nosimy w sobie również lęki subtelniejsze, ukryte głębiej, trudniejsze do nazwania. To na przykład obawa przed cudzą oceną, przed kompromitacją, przed chwilą, gdy tłum odwróci się od nas i wbije w nas swój bezlitosny, oskarżycielski wzrok.
Wśród wszystkich form ludzkiego lęku istnieje jedna, która wymyka się prostym opisom i klasyfikacjom. To lęk najgłębszy, najbardziej pierwotny i zarazem najtrudniejszy do ujęcia w słowach. Lęk metafizyczny, który filozofia nazywa trwogą ontologiczną. Nie rodzi się on jak inne lęki w reakcji na konkretne zagrożenie ze strony świata zewnętrznego. Nie jest też odpowiedzią organizmu na sytuację stresu czy zagrożenia biologicznego. Jego źródło znajduje się znacznie głębiej, bo w samym istnieniu. To trwoga, która wyrasta z wnętrza człowieka, niczym ciemny cień towarzyszący światłu świadomości. Nie przychodzi nagle jak fala strachu, ale sączy się powoli. Bywa cicha, lecz uporczywa. Jest to ból istnienia, który nie potrzebuje żadnych okoliczności zewnętrznych, by się uaktywnić. Źródłem tej trwogi jest pęknięcie wpisane w strukturę ludzkiej egzystencji. Rozdźwięk pomiędzy tym, kim jesteśmy, a kim przeczuwamy, że moglibyśmy być. Żyjemy zawieszeni między skończonością a pragnieniem nieskończoności, między poznaniem a tajemnicą, która pozostaje niedostępna, między obecnością a wiecznym brakiem. To napięcie tworzy właśnie przestrzeń dla trwogi, której nie można zagłuszyć ani rozproszyć, ani rozrywką, ani codzienną rutyną, ani nawet najdoskonalszymi konstrukcjami filozoficznej refleksji. Człowiek przeczuwa, że został stworzony do czegoś więcej. W głębi jego duszy tli się tęsknota za pełnią, za sensem, za wiecznością. I właśnie to przeczucie czyni jego skończoność tak niekiedy trudną do zniesienia. Ciało ulega starzeniu, czas płynie nieubłaganie, śmierć się zbliża każdego dnia, a serce wciąż woła o coś więcej. Właśnie z tej niemożności zaspokojenia najgłębszych pragnień rodzi się trwoga, która nie dotyczy czegoś konkretnego, lecz samego faktu istnienia. To lęk nie przed czymś, lecz raczej z czegoś, z samego bycia, z jego kruchości i nieuchronności, z bezsilności wobec własnych granic, ze świadomości, że życie, choć tak cenne, jest jednocześnie niepewne i nieoswojone, że nigdy do końca nie jesteśmy u siebie, nawet w sobie samych. Nie sposób całkowicie wyeliminować tego lęku. Można próbować go jakoś zagłuszyć, ukryć pod natłokiem zajęć w pogoni za sukcesem, pod warstwami pozornych pewności. Ale prędzej czy później powróci. W ciszy nocy, w nagłym pytaniu o sens codziennych zmagań, w chwilach utraty czegoś dla nas cennego, w czasie głębokiego kryzysu.
Ta trwoga ontologiczna, choć bolesna, niesie jednak w sobie również pewien potencjał duchowego odrodzenia. Może stać się drogą ku spotkaniu, nie z ideą, lecz z kimś realnym. Kimś, kto nie usuwa lęku, ale nadaje mu sens. W spotkaniu z Bogiem lęk przestaje być bezdenną ciemnością. Może stać się światłem, które odsłania prawdę, a prawda, choć czasem boli, jest zawsze początkiem nadziei. I tak nasza samotność, często nasycona lękiem, zostaje przezwyciężona obecnością kogoś, kto zna nasze imię i nigdy nie odwraca od nas swego wzroku. Dzięki tej miłującej obecności udręka istnienia ustępuje miejsca zawierzeniu. Skąd jednak bierze się w człowieku ten egzystencjalny lęk? Według Księgi Rodzaju, już w raju, miejscu pierwotnej harmonii i jedności człowieka z Bogiem, po grzechu pada dramatyczne wyznanie Adama. Usłyszałem Twój głos w ogrodzie i przestraszyłem się. Od tej właśnie chwili lęk stał się nieodłącznym cieniem ludzkiego losu. Jest on echem utraconej więzi, wewnętrznym odruchem serca, które odczuwa ból oddalenia od tego, który jest źródłem życia i wewnętrznego pokoju. Biblia ukazuje jednak coś więcej. Otóż Bóg nie reaguje na grzech pierwszych ludzi gniewem. Nie odpowiada potępieniem ani karą. Zamiast tego zadaje człowiekowi pytanie, gdzie jesteś? Nie jest to pytanie wcale o miejsce w przestrzeni, lecz raczej o prawdę istnienia. Nie chodzi o to, w którym miejscu Adam się ukrył, ale raczej o to, kim się stał. To pytanie to wezwanie do spotkania, do szczerości, do powrotu. W istocie Bóg mówi, stań w prawdzie, przed sobą i przede mną, wróć do mnie, abyś na nowo odnalazł siebie. Odkryj na nowo pokój, który rodzi się tylko z bliskości ze mną. To samo pytanie rozbrzmiewa także dzisiaj w głębi każdego serca dotkniętego lękiem. Gdzie jesteś? Czy stoisz przede mną z ufnością w sercu? Czy wciąż uciekasz, próbując się ukryć i radzić sobie samemu? Bóg nie wypomina nam naszych lęków, nie ma pretensji o to, że się boimy. Nie stawia przed nami nierealnego zadania, byśmy stali się herosami ducha, niewzruszonymi wobec cierpienia i zagrożeń. On wie, że lęk jest częścią ludzkiej kondycji. Dlatego nie oczekuje od nas udawania, że nic nam nie grozi, ani nadludzkiej siły, która potrafiłaby przezwyciężyć wszystko samodzielnie. Jedyne, czego pragnie, to byśmy zawsze nasze lęki chcieli oddać Jemu. Byśmy się uczyli przezwyciężać je nie siłą naszej woli, lecz mocą zawierzenia. Gdy Bóg mówi nie lękaj się, Najczęściej w Piśmie Świętym tym słowom towarzyszą inne. Bo ja będę z tobą. A więc nie jest to pusty nakaz, ani próba zaprzeczenia rzeczywistości. To tak naprawdę obietnica i zapewnienie. Nie lękaj się, to znaczy zaufaj mi. Nie musisz twojego życia dźwigać sam, bo ja jestem zawsze z tobą. W świecie, który ponad wszystko ubóstwia wiedzę, ceni skuteczność i samowystarczalność, zawierzenie może wydawać się aktem irracjonalnym, wręcz pewną formą szaleństwa, jednak to właśnie ono stanowi istotę wiary. Bo prawdziwa wiara nie rodzi się tam, gdzie wszystko jest przewidywalne i bezpieczne. Przeciwnie, dojrzewa w przestrzeniach niepewności, tam gdzie rozum przestaje wystarczać, a serce zmaga się z ciszą i pustką. Takie zawierzenie nie jest jedynie uczuciem. Nie sprowadza się do chwilowego wzruszenia ani do spokoju, który łatwo znika, gdy zmieniają się okoliczności życia. Zawierzenie jest decyzją woli, aktem, w którym człowiek mówi: Panie, nie wiem, dokąd mnie prowadzisz, ale wiem, że będziesz przy mnie. Kierkegaard, duński filozof, nazwał to mistycznym skokiem w ciemność, nie ślepym, lecz ufundowanym na żywej, osobistej relacji. To jakby skok w ramiona Boga, który, choć niewidzialny, jest blisko nas. W gruncie rzeczy do właśnie takiego skoku w ciemność wzywał swoich uczniów Jezus, gdy wypowiadał słowa: pójdź za mną. Wypowiadając te słowa, żadnemu z nich nie wręcza mapy ani szczegółowego planu. Nie zdradza, jak długa będzie droga, nie daje gwarancji sukcesu ani obietnicy komfortu. Jego głos nie zmusza, lecz zaprasza. Wzywa do porzucenia znanych, bezpiecznych szlaków i wejścia na ścieżkę głębokiej duchowej przemiany, tej, która prowadzi przez krzyż ku życiu w pełni. Celem duchowej wędrówki, do której wszyscy jesteśmy wezwani, bo te słowa pójdź za mną Jezus kieruje do każdego z nas. Otóż celem tej wędrówki nie jest jakieś miejsce fizyczne, tylko osoba. To znaczy ten, który kocha nas miłością największą. Zawierzenie, które ma przezwyciężyć nasze lęki, jest zawsze odpowiedzią na miłość. Idę, stąpam ostrożnie, wypatrując Twoich śladów. Czy jeszcze daleko do celu? Blisko. Więc czemu nie widać końca wędrówki? Bo nie miejsce jest celem, lecz moja miłość.
Uczniowie więc ruszają w drogę za Jezusem. Nie dlatego, że wszystko rozumieją, nie dlatego, że ścieżka jawi im się jako prosta i przewidywalna. Idą, ponieważ ufają temu, który ich woła. To właśnie Jego spojrzenie, Jego głos, Jego obecność stają się dla nich kompasem, cichym, niezawodnym zapewnieniem, że dopóki idą za Nim, nie zbłądzą. Uczniowie Jezusa nie byli herosami, nie dysponowali nadludzką siłą, nie mieli niezachwianego ducha. Świadczą o tym konkretne sytuacje z ich życia. Na przykład strach, który wyrażają za pomocą krzyku, gdy widzą Jezusa chodzącego po wodzie, sądząc, że to zjawa. Dopiero pełne mocy słowa Jezusa, odwagi, to ja jestem, nie bójcie się, niwelują ich przerażenie. Albo paniczny lęk podczas burzy na jeziorze, gdy wydaje im się, że toną, zapominając, że w łodzi wraz z nimi jest Jezus. Albo zaparcie się Piotra, który trzykrotnie wypiera się swojego mistrza na sam dźwięk oskarżenia: ty też byłeś z nim. I wreszcie ucieczka spod krzyża, gdy w obawie przed podobnym losem porzucają go niemal wszyscy. To były tak zwane sytuacje graniczne, jakie nazywa Karl Jaspers, a więc chwile, w których ich prawdziwe ja zostało odsłonięte, a iluzje o własnej sile zostały w pył rozbite. A jednak właśnie tam, w samym centrum ich bezradności, zaczynało rodzić się coś nowego. Prawda o ich kruchości stała się furtką, nie ku rozpaczy, lecz ku mocy, która nie pochodziła z nich samych, lecz z Boga. Należy to podkreślić z mocą. Bóg nie szuka nadludzi. Nie potrzebuje perfekcyjnych bohaterów ani nieskazitelnych charakterów. Nie oczekuje ludzi bez skazy, wolnych od błędów i upadków. On pragnie serc pokornych, zdolnych do bezgranicznego zawierzenia. Wybierając kandydatów na swoich świadków, nie kieruje się kryteriami świata. Kryteria Boga są inne. Oto jak o tym pisze autor listu do Koryntian, święty Paweł. Przeto przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Niewielu tam mędrców według oceny ludzkiej, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych. Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, by zawstydzić mędrców. Wybrał to, co niemocne, aby mocnych poniżyć. I to, co nie jest szlachetnie urodzone według świata i wzgardzone, i to, co nie jest, wyróżnił Bóg, by to, co jest, unicestwić, tak by się żadne stworzenie nie chełpiło wobec Boga.
A więc spojrzenie Boga sięga głębiej. Szuka w sercu człowieka szczerości, zaufania i gotowości do podjęcia drogi mimo własnej słabości. Ostatecznie Bóg wybiera tych, którzy, choć boleśnie świadomi swoich ograniczeń, potrafią z serca powtórzyć za psalmistą: chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. U podstaw takiej postawy leży głębokie przekonanie, które święty Paweł ujął w prostych, ale niosących nadzieję słowach. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To nie siła człowieka czyni go narzędziem Boga, lecz gotowość, by zaufać temu, który daje siłę. Biblia wielokrotnie ukazuje, że największe dzieła Boga rodzą się właśnie tam, gdzie człowiek, świadom własnej bezsilności, dochodzi do granicy lęku i przekracza ją przez ufne zdanie się na Boga. Abraham, odpowiadając na wezwanie Boga, wyrusza w nieznane. Nie wie, dokąd zmierza. Idzie tylko dlatego, że usłyszał słowo. Zostawia wszystko, co było dla niego punktem odniesienia, co dawało poczucie bezpieczeństwa. Nie dlatego, że nie czuje strachu, lecz dlatego, że ufa. Lęk mu towarzyszy, ale nie ma nad nim władzy. Mojżesz, pełen obaw, próbuje uchylić się od misji, którą powierza mu Bóg. Mówienie sprawia mi trudność, tłumaczy i prosi, by zadanie to zostało powierzone komuś innemu. Rzeczywiście, jego wada wymowy sprawia, że wydaje się zupełnie niezdolny do wypełnienia tak wielkiego posłańca. A jednak to właśnie jego, nie kogoś silniejszego, pewniejszego siebie, ani bardziej elokwentnego, wybiera Pan, by wyprowadził lud z niewoli. Bo tu nie chodzi o siłę człowieka, lecz o moc Boga. Maryja lęka się słów anioła, stąd pyta, jakże się to stanie, nie rozumiejąc, co znaczy być matką Boga, a jednak pomimo drżącego serca wypowiada swoje fiat, prostą zgodę, która rozświetla historię świata. Niech mi się stanie według słowa Twego. Piotr tonie w jeziorze, bo zamiast patrzeć na mistrza, kieruje wzrok na falę. Porywy wiatru budzą w nim lęk, a wiara chwieje się pod naporem żywiołu. Lecz w chwili, gdy woła: Panie, ratuj, Jezus natychmiast wyciąga do niego rękę. Nie zwleka, nie stawia żadnych warunków, po prostu tam jest, na wyciągnięcie ręki. Wszystkie te historie objawiają tę samą ponadczasową prawdę. Bóg zaczyna działać wtedy, gdy człowiekowi doświadczającemu bezradności nie pozostaje już nic poza ufnością.
Każdy z nas w sercu nosi pewien projekt swego życia, szkic marzeń, plan osiągnięcia szczęścia, który z nadzieją próbujemy urealnić. Bywa, że modlitwa staje się wtedy rozmową z Bogiem, któremu podsuwamy gotowy plan, ufając, że go zatwierdzi. Mówimy: Panie, oto mój pomysł na moje życie. Pobłogosław go, uczyń możliwym, niech się spełni. Czasem wypowiadamy te słowa z pokorą, a czasem z desperacją, podszytą lękiem przed utratą kontroli. Ale Bóg nie podpisuje się pod naszymi scenariuszami. Nie zatwierdza ich tylko dlatego, że bardzo tego chcemy. On przynosi własną kartę wypełnioną, lecz zapisaną pismem niewidzialnym dla naszych oczu. Podaje nam tą kartę do rąk i cierpliwie czeka, aż to my złożymy na niej swój podpis in blanco. Podpisać, nie znając treści, to akt najwyższego zaufania. To jakby powiedzieć, nie znam treści, ale znam autora i dlatego się zgadzam. To uznać, że wola Boga jest święta, to znaczy ważniejsza od moich pragnień, nawet wtedy, gdy pozostaje dla mnie niezrozumiała. To wyznać, że Jego miłość sięga dalej niż moja wizja szczęścia i że tylko w niej mogę odnaleźć prawdziwe spełnienie. Bo Bóg nie jest niszczycielem naszych marzeń. On jest raczej ogrodnikiem, który przycina to, co nadto wybujałe, by owoce były lepsze i obfitsze. W scenie zwiastowania Maryja dokonuje właśnie takiego aktu zawierzenia. Jej fiat nie rodzi się z pełnego zrozumienia, lecz z pełni ufności. Właśnie dlatego jest dla nas wzorem. Nie dlatego, że wszystko pojęła i nie miała wątpliwości, lecz dlatego, że pomimo pytań i niepewności zaufała. Zawierzenie Bogu zawsze będzie wyglądać trochę jak szaleństwo w oczach świata, a jednak w oczach Boga jest jedyną racjonalną odpowiedzią na rzeczywistość, która przerasta nasze siły i budzi lęk. Bo gdy zawierzamy, niczego tak naprawdę nie tracimy, wręcz przeciwnie, zyskujemy wewnętrzną wolność, pokój i nadzieję. Otwieramy dłonie, które dotąd kurczowo się trzymały własnych planów. I w ten sposób robimy przestrzeń, by miłość Boga mogła się objawić w nas w całej pełni. Zawierzenie nie jest tylko teologiczną teorią, jest drogą, którą faktycznie kroczyli święci, a jednym z nich był chociażby błogosławiony Karol de Foucauld. Pozostawił nam modlitwę, która doskonale odzwierciedla jego życie całkowicie oddane Bogu. Oto ta modlitwa. Mój Ojcze, powierzam się Tobie, uczyń ze mną, co zechcesz. Cokolwiek uczynisz, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko, przyjmuję wszystko, byle tylko Twoja wola spełniła się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach.
Nie pragnę niczego więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego, z całą miłością mego serca, bo Cię kocham. I miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce, z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. Na zakończenie tych refleksji warto przypomnieć, że jednym z najczulszych, najbardziej osobistych form zawierzenia Bogu jest oddanie się w opiekę Maryi. To nie tylko pobożny gest, ale akt głębokiej wiary. Do takiego aktu zaprasza nas sam Jezus z wysokości krzyża w jednej z najbardziej przejmujących scen Ewangelii. Wypowiada wówczas słowa: oto matka Twoja, kierując je do umiłowanego ucznia, który w bólu i pełen lęku stoi u stóp krzyża. Pismo Święte przekazuje, że Jan, usłyszawszy te słowa, wziął Maryję do siebie. To znaczy nie tylko pod swój dach, ale nade wszystko do swojego życia, serca i codzienności, by ona była z nim w jego modlitwie, pracy, zmęczeniu, apostolskiej misji, radości i cierpieniu. Także i my jesteśmy zaproszeni do tego, by uczynić to samo. Nie w teorii, lecz tu i teraz, w realności naszych dni, kiedy jesteśmy przytłoczeni obowiązkami, kiedy gubimy sens, kiedy zmagamy się z wewnętrzną pustką. Sama Matka Boża nie przestaje do nas mówić i zachęcać właśnie do takiego dziecięcego zawierzenia. Podczas objawień w Guadalupe wypowiedziała do Juana Diego znamienne słowa, które pozostają, myślę, jakby echem Bożego czułego serca. Mówiła Maryja tak: mój mały, ukochany synu, niech się nie trwoży twoje serce. Czyż nie jestem przy tobie ja, twoja matka? Czy nie stoisz w moim cieniu? Czy to nie ja jestem źródłem twojej radości? Czyż nie jesteś ukryty w fałdach mego płaszcza i w moich ramionach, które cię obejmują? Czy potrzebujesz czegokolwiek innego? Dlatego nie poddawajmy się niszczącej sile lęku. Bóg jest bowiem blisko zawsze, a szczególnym znakiem Jego bliskości jest obecność Maryi, naszej Matki. W chwilach zwątpienia, w momentach narastającego w nas lęku i duchowego zmęczenia, uczmy się, naśladując wielu świętych, tego prostego, lecz zarazem pełnego wiary odruchu serca, by uciekać się pod jej obronę i w jej ramionach modlić się słowami psalmu. Pan moją mocą i tarczą, moje serce Jemu zaufało.